No witam. Chciałem się podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami. Jak widzicie, dwa inwertery. Volt Polska 6000, Sinus Pro Ultra 6000 i tutaj mam Vevora. Nowy zakup. Vevor 5500. No i co? Co mogę powiedzieć? Nie idźcie na pewno w 24 V, tylko od razu w 48. Może wydatek troszeczkę większy, ale zdecydowanie lepiej to wszystko działa. Bateria 53,1 V, ładowanie. Mam 4 baterie po 110 amperogodzin, 12-woltowe, jakieś tam akumulatory takie żelowe. No, nie dam rady tego nagrać chyba, bo są tam ukryte jakieś tam AGM-y niby żelowe. W każdym bądź razie co? Produkcja teraz jest 554 W, także dosyć ładna. Przy takiej pogodzie mam 12 paneli, słońce wstaje, jest trochę pochmurno, no tam sobie świeci. Podłączonych 12 paneli, to są panele ze starej instalacji, popękały mi tutaj. Niestety, no cóż, zła konstrukcja raczej, dlatego popękały, ale wszystko fajnie działało na tym wolcie. No ale niestety ten volt nie dawał rady troszeczkę, znaczy nie dawał rady, no dawał radę, no ale słabo. A tutaj mam tak prowizorycznie na razie położone panele. No i mimo, że tak sobie leżą na ziemi, widzieliście sami, dają ponad 500 watów. Maksymalnie z tego, co widziałem, to jak słońce tam nad nimi było, to dawały coś koło 3000 watów. No, także tak to wygląda. Więc odpalę jeszcze może, no teraz daję w sumie 1,1 kW, także spójrzcie, jeszcze lepiej. Załączę może wodę, żeby było obciążenie i zobaczymy, co się stanie wtedy. Mam tutaj takie różne rzeczy. Input bateria, input PV. 1, Ale pytanie właśnie, bo ja właśnie co, ja wody nie wyłączyłem? No właśnie mam wszystko sterowane na telefonie. I kurde, jestem trochę zdziwiony. Wygląda na to, że wody wczoraj nie wyłączyłem. No, włączona jest woda. No dobra. No ale w każdym razie widzicie, ładowanie 1500. No teraz słońce akurat wyszło. No ale panele leżą na płasko. Totalna prowizorka. Kiedyś zrobię tam jakąś konstrukcję, jak będę mieć czas. Dobra. Pozdrawiam. Jak coś, to idźcie od razu w 48 V, a nie 24, bo to strata pieniędzy.